I właśnie też robiąc tą serię właśnie będziemy musieli zabijać te różne bossy i będzie trzeba, i będę z tego odcinki robił. Okej, zniszczyłem drogę maszyny przez to. O, jest, zobacz, jest 29 minuta, mam dobry czas.
Apollo speaking. Did you bring those grenades, Raider? My new designs look great on paper, but I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure.
Także lecimy sobie tutaj, bo tu nieraz fajne bronie można znaleźć. Dopóki ludzie nie przyjdą. I zniszczymy właśnie ogniomiota, szerszenia i wieżyczkę, okej. Plus naprawić włas. Ogniomiot. Chodź tu. Zniszczone. Zniszczone. Nice, zaliczona. Tak, każda runda wygląda inaczej. Naprawdę. I nigdy nie wiesz właśnie, na kogo trafić, bo możesz trafić na spoko gościa, a właśnie tak jak w tamtym momencie to trafiliśmy na tego typa, co nas już jest friendly i nas zaciukał. Zawsze trzeba być czujny. No, na razie będę zbierał, co idzie ogólnie, z tego względu, że nie pamiętam tych wszystkich początkowych pozycji itemów, co trzeba mieć na stoły, kurde. Tylko najlepiej zbierać wszystko, co idzie. Tak, bardzo dużo, bardzo, no. Się nie mogę doczekać właśnie, kiedy dodadzą ten. Właśnie tą zimę, nie? Czy to będzie padał śnieg, jak to będzie wyglądać, też fajnie pewnie będzie efekt tego zrobiony. O, klucz do aneksu. Super, tam też to odwiedzimy, mamy dużo czasu. I to nam też będzie potrzebne do stołu rusznikarskiego 2. Tam jest typek. Hello bro, I'm friendly, chill. Don't shoot.
Don't shoot!
No. O, nice. To nam będzie potrzebne. Jeszcze jedna sztuka i będzie na stół rusznikarski. Ja to chyba sobie schowam.
Bo to niby dropi, dropi, a słabo dropi. Że to się nam przyda. Okej. Zniszcz wieżyczkę, zniszcz szerszenia. Okej. To pójdziemy sobie tutaj, naprawimy to i pójdziemy do aneksu testowego.
Head home at the Red Lake Patch.
Schatz, mach Türe zu, bitte, ja? Danke. Tak, optymalizacja do tej gry jest naprawdę spoko. To trzeba to zostawić, naprawdę. Szerszeń. To jest osa.
Wasp, the water facility.
A szerszeń? A to jest ten chyba. Ta graficzka też jest piękna. Ja ogólnie ci powiem, że ja jestem osobą, która lubi strzelanki. Ja grałem bardzo dużo właśnie w CS-a itp. I to jest moja pierwsza gierka Extract Shooter, którą zagrałem. Zagrałem te 3 dni bety i powiem ci, że przez 2 tygodnie byłem taki załamany, że nie grałem w żadne gry. I czekałem, aż będzie można zagrać tą gierkę, nie? A dobra, dobra, okej. Dobra. By ten mnie nie widział tylko. Zapomniałem to bez staminy, jak się ma ten początkowy, to się tak szybko człowiek męczy. Tego drzewka niezrobionego. Ale wszystko idę w mobilność na tym koncie. Zobaczymy, czy jest różnica. Czekaj, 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 czekaj. Przecież to było do naprawy, nie? Napraw przeciekające rury w pobliżu włazu łupieżcy. Okej. Gdzie są te rury? A?
Nie mam pojęcia. A tu dobra. Git. Już. Już.
That worked. Thanks, Raider. My last engineer left some hatch keys nearby.
Już go banuję, moment.
Feel free to grab them while you're there.
Kurwa. Nie, chyba mnie nie zaatakują, ja się bał. Okej. Poszło czy nie poszło? Teraz nie wiem. Turiru. No dobra, git, wywaliło go. Dobra. Zjeść wieżyczkę i szerszenia, to może wieżyczka będzie w środku? I idziemy tą kartę otworzyć. Że nam wydrop jakiś blueprincik. Czym zdobyliśmy, to trzeba wykorzystać. I'm friendly, bro, I'm friendly. Hello? O! To jest właśnie Leaper.
Leaper, there.
Kurwione. Nie idę tamtędy. Nawet nie mam z nim szans teraz, tym bardziej, że ta stamina się tak powoli odnawia. Nawet nie mam jak z nim walczyć. Jutro też streaming, codziennie będą streamki tak 18:30, 19, także ja zrobię cały harmonogram tego, żeby był na Twitchu i będę też info dawał na YouTubie. Okej. Ktoś tu był? Nie był. Teraz które pomieszczenie wybrać? Ostatnio tu byłem, to był shit. Idziemy sobie tutaj. No mobilność, jak to friendly seria. A w sumie wiesz co? Masz rację. Zrobię sobie tylko te podstawowe, żeby się nie męczyć i zobaczymy, co sobie rozwinę. Masz rację, no. Zaraz jak wyjdę, to zobaczę sobie. Po co to się tutaj respi, jak ja tam i tak nie mogę?
Siema Lukas, zapraszam ciebie na Twitcha, jak chcesz, bo ja mam trochę na YouTubie jest opóźnienie, kiedy MCHC. A myślałem o tym, wiesz co? Myślałem o tym i nawet kurczę, chciałem odzyskać to moje stare konto Famous. Nie udało się z tego względu, że chyba przepadło, bo trzeba było sam coś z Mojangiem zrobić, czy coś przekierować, kurde, czy jakieś inne pierdołę. I tego nie zrobiłem. Ale mam konto, mam tego samego skina, tą samą nazwę, tylko na końcu mam X dopisane. Ale ogólnie to już chyba nie ma takich serwerów, jak kiedyś było, nie? Tak mi się wydaje chociaż. Typu hardcore. Dobra, to FIBA. I zabić wieżyczkę i szerszenia musimy. Z Mironkiem kontakt mam na Facebooku. Cały czas. Denko to poszedł sobie tam swój świat. Z wesela chyba, wesela nagrywać jakieś tam inne pierdoły. Ale fajnie, miło mi, że wpadłeś. Widziałeś po prostu streamka, że mam, czy jakieś info, czy jak? No tak, no ej, no to było 10 lat temu, nie? Ten kanał już trochę czasu ma, no ale wracam, wracam, wracam do nagrywania, znowu się pobawi trochę. Teraz już mi trochę czas pozwala na to, także można sobie pozwolić. Kurczę, gdzie to działko znajdę, wiecie? Czy to jest, musi być w jednej rundzie? Ja bym chciał to zrobić w jednej rundzie. Więcej expa. Jest, dobra. Nie zabij mi to. Siema, siema Kapiszon, hej, hej. Zapraszam na Twitcha, jak możecie, bo jest na YouTubie delay. <laughs> Większy. I'm friendly, chill. Nawet nie ufam temu, kurwa. Nie może im ufać tym zamaskowanym gnojom. Co chcę dorwać tą wieżyczkę. Ale dopiero parę dni temu już level 7, chcesz jakieś Nostela? Ja mordeczko już też mam wymaksowane konto. Właśnie kupiłem nowe. Ze względu na to, że już chcę zrobić takie poradniki dla nowych początkujących graczy i sobie gram od nowa. Właśnie mam piąty level i się bawię od nowa. Ale owszem, możemy się umówić na jakąś gierkę tam. Nie ma sprawy. To jak możesz, to na Discorda możesz wbić. ARC Raiders Polska. Ja tam jestem administratorem. ARC Raiders Polska, największej społeczności w Polsce. Mamy prawie 5000 osób.
A jeszcze pytanie mam, Lukas, takie. Nie chcesz, nie musisz. Ale możesz mi zostawić obserwację na Twitchu? Czy albo kapiszon, chyba że dałeś już, bo kurwa nie wiem teraz, czy mi wyskakuje, czy mi nie wyskakuje to. Bo ja nie słyszę żadnych powiadomień z tego. Z Twitcha. No kurwa. Gdzie? Zaraz mi go zajebie to. Albo ten. Dobra, jest tu działko. To chyba nawet nie lutowane było. Ale to już nie ma sensu lutować. Ewentualnie wezmę, zobaczę to szybko. Skrzynki. Dobra, to jest na ekspedycję. W sumie to wydupimy. Gdzie siano? Okej. Bo teraz nie wiem właśnie, czy mi to pokazuje, czy nie pokazuje. Super. To ja tam mnie znajdziesz, ja jestem dostępny jak coś na czacie, czy coś, to się później zgadamy. Dobra, to weźmiemy. Także stary Famous wraca. <laughs> Ale fajnie, fajnie, że się mnie ktoś pamięta. Ja pierdolę, no, tak jak mówisz, 12 lat już minęło prawie. Że jakieś tam stara gwardia jest, nie? Z tych pięknych czasów. Okej. Ja muszę zobaczyć właśnie tego szybko. Tak. Konto pana twórcy. Społeczność. No i Bridek. Bridek mnie właśnie zaobserwował, dzięki mordeczko i kurde, nie wyskoczyło mi. Nie pokazało mi. Nie mam pojęcia dlaczego. Będę musiał chyba jeszcze raz samą wtyczkę zrobić. A działało. Nie wiem, co tam namocił, kurwa.
Jeszcze raz to zrobię.
Hello.
Hello, bro.
Friendly?
Yeah, I'm friendly, chill.
Good, good. Friendly too.
Nic. Okej. Tego już chyba raczej nie zrobimy, to zostawimy sobie na jutro. Nie, słyszałem to działko, jest, jest. Chyba Polak, no.
I'm upstairs with you.
Where you from, bro? Bro, where you from? Where you from, bro?
Romania. You?
Poland.
I don't hear you. Where are you?
Z Romanii, z Romanii.
What you said?
I'm from Poland, bro.
Oh, thank you, thank you.
Zaliczy to, czy nie?
Do you need help for something?
Nie, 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 it's okay, bro, chill. Dreamzy nie pokazało mi. Ciekawe, czy z Romanii friendly jest. Dobra. Friendly. Nie pokazało mi, bo mi Briduk zaobserwował, nie pokazało, muszę to jeszcze raz zrobić. Pousuwać te wtyczki stare i jeszcze na nową. Nie wiem, co się zrypało. Nie mam bladego pojęcia. Ta, będę musiał to zrobić, no. Bo to jest... Nie lubię tak, bo zawsze ktoś zostawi obca, a ja gram jak debil nieskupiony i wiesz, nie słychać, no to to jest chujowe. No ja po prostu usunę te źródła wszystkie i jeszcze raz dodam. Już chwila. Dobra, wychodzimy. Nic. Ja będę i tak kończył. Myślę, że 2 godzinki pograne, trochę zrobione jest na dzisiaj. Jutro się odpalę o 18:30, jutro mam dzień treningowy, także trochę sobie odpocznę przed streamem. I'm friendly, bro, chill. I będzie można zrobić coś więcej. Yeah, I'm waiting, bro, chill. Come. Wait, wait, bro, wait, wait. Okay. Bober. <laughs> Bobery, kurwa. <laughs> Dobra. A więc, żeby nie było, ja na tym koncie nie ruszam nic. Także zostawiam to, bo te konto będzie tylko na streamki. Nie ruszam tutaj nic w EQ, jutro na streamie po prostu wejdę, dodam odblokowano funkcję kodeksu, wejdę i pododaję sobie te skillki i to wszystko, bo w sumie teraz sobie to dodam. Ok. Dobra. Dzięki za streamkę, że byliście. Także widzimy się jutro o godzinie 18:30 i do usłyszonka. Trzymajcie się. Siemanko, hej.